Oj, zły guzik, sorry. Jak zawsze. O. Oj, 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 oj. Jak zawsze zły guzik i reload w najmniej odpowiednim momencie. Właśnie chcę zobaczyć, co ci Brytole mają. Jaką broń, jakie broń używają teraz. Podejrzewam, że jakieś takiej. O, Sten. Sten, zawsze chciałem sobie ze Stanu tutaj postrzelać. Możecie zmieniać broń, nie musicie. Mi to w sumie wisi, jaki jest teraz broni strzelam. Man down, man down. Szczerze mówiąc, z tego Stena. Więcej Brytyjczyków! Kurde, czyżby wiedzieli o nas, o naszym położeniu? O! Ktoś. Czy jakieś tam tutejszy Wikileaks miało przeciek znowu? Pewnie tak. I znowuż pewnie wina mojego gadulstwa. Ach, niech to diabeł strzeli. Niech diabeł ma was w opiece, Rosjanie. Ci źli Rosjanie oczywiście. Dobra, ja się teraz schowam. Ten idiota pewnie we mnie nie może wycelować. No dobra. Jak jeszcze raz będę musiał ten fragment przechodzić, to chyba zrobię cięcie. Nabluzgam przy tym cięciu i pewnie znowu się spotkamy w miejscu, w którym przed chwilą zginąłem. Chociaż może niekoniecznie, może niekoniecznie. Teraz o, grenade, grenade, grenade. English grenade. O, tak jak myślałem, znowu tutaj mi wparują. Pozwólcie, że nie będę używać tego Stena, bo ja po prostu z niego strzelać nie umiem i to pewnie był kolejny powód, dlaczego zginąłem. Teraz widzicie, pozycjujemy na własną rękę. Ja w sumie jestem też ciekawy, jak Reznow i ta spółka trafili do Workuty. Chociaż no, z drugiej strony on był sam, tam jego oddział pewnie też się jakoś rozpadł, więc no się trochę nie dziwię, że on sam został porwany i uwięziony w Workucie. No to jako taki, powiedzmy, weteran wojenny zasłużył na jakieś lepsze więzienie, no ale w sumie skoro Stalin nie potrzebuje... Aha, musimy zbrać tam. Skoro Stalin nie potrzebuje bohaterów, no to najlepiej było takiego weterana wziąć, wrzucić do jakiegoś zapóźniałego więzienia i go tam zostawić. A teraz mamy 3 minuty, żeby się wydostać. Mamy 3 minuty, żeby się wydostać z tego statku, bo tu zaraz coś pierdyknie. Tak, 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 dalej komraci, dalej, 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 towarzyszu, dalej. W sumie ten motyw też mi się nawet podoba, dość taki inny. Chociaż on, takie motywy chyba też był w poprzednich częściach, ale ten ma taki tutaj u siebie klimat, taki dość ciekawy klimat jak dla mnie. O, tutaj tego fragmentu, o, chociaż. Dobra. No tutaj będzie już trochę więcej, ale to nie problem. No już myślałem, akurat granaty skończyły.
Got him. Dobra, man down, man down. To ja nie wiem, czy to moi krzyczą, czy to Rosjanie w sensie, czy to Brytyjczycy krzyczą, czy to są Rosjanie. Chociaż po akcencie wnioskuję, że to są jednak Brytyjczycy. Nie, to są Rosjanie teraz. Kurde. Nie no, teraz do kogo strzelam, to są Rosjanie, chcąc czy nie chcąc. Dobra, mamy jeszcze trochę czasu. Mamy jeszcze trochę więcej niż półtorej minuty, ale to spokojnie zdążymy. To nie jest aż takie ciężkie, żeby po prostu tego w te 3 minuty nie zrobić. A ich możemy olać i możemy... O! Wii! O, dobra. I teraz chyba właśnie razem sobie złamał nogę, bo popatrzcie teraz. Biegniemy za tym kolesiem, biegniemy, biegniemy.
I had destroyed the Nova Six shipment and prevented it from falling into the hands of the And I was a fool to think that the threat was over.
I właśnie teraz, jak powstaniemy, po prostu pobiegniemy, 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 pobiegniemy.
It was only after I was captured and sent to Vorkuta that I learned of Dragovich's true intention.
No widzicie i w którymś momencie razem wpada no i teraz leży, a ten pan przed nami nawet się nie zatrzymał i nam nie pomógł.
He would die without the Nova Six.
No ale dobra. To by było koniec tej misji. I to by było w sumie na tyle.
Listen to me. We are running out of time, my friend.
Tak, Mason, posłuchaj. Kończy nam się czas.
Can you trust the Rubik to destroy it?
No właśnie mi się też skończył czas. A wy pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie.
What do you think they will use?
Ja się zaraz z wami pożegnam i Reznov również.
The flag, but the methods are the same.
Cześć, na razie i hej.
They will use.